Polska Grupa Zbrojeniowa, na papierze wygląda wszystko super, produkujemy, robimy, podpisujemy kontrakty, ale dalej ten potencjał militarny Polski znacząco nie rośnie. W czym jest główny problem, <laughs> jeśli chodzi o polski przemysł zbrojeniowy?
Propagandzie sukcesu.
No właśnie.
My mamy, chodzi o propagandę.
Nie mamy ludzi, którzy potrafią tym zarządzać?
Tak, dokładnie tak. My mamy opanowaną propagandę sukcesu, natomiast przemysł zbrojeniowy jest zarządzany, bym powiedział źle. Nawet bym powiedział bardzo źle. Po pierwsze, trzeba by na poziomie państwa zidentyfikować, co mamy w przemyśle państwowym, co mamy w przemyśle prywatnym. Przemysł prywatny ma dużo większe możliwości niż przemysł państwowy i mało tego, jest lepiej zarządzany przez menadżerów, bo przemysł państwowy jest zarządzany przez kolegów polityków, którzy zawdzięczają stanowiska i pensje politykom.
No właśnie, przez menadżerów. Przez ministra.
Z tego nic nie wynika. To jest krew w piach. Zwróćmy uwagę, dokonajmy przeglądu wydanych pieniędzy w polskim przemyśle zbrojeniowym na przestrzeni powiedzmy 20 lat. Okaże się, że to jest krew w piach pieniędzy podatnika. Jeżeli na poziomie rządu nie zostanie stworzona struktura, która będzie zarządzała w kryzysie polskim przemysłem zbrojeniowym, to proszę mi wierzyć, sytuacja nie ulegnie poprawie.